Inżynieria bezpieczeństwa, inżynieria materiałowa, inżynieria techniczno-informatyczna oraz bezpieczeństwo i higiena pracy. To aż cztery kierunki studiów pierwszego stopnia, jakimi może pochwalić się Instytut Inżynierii Materiałowej na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Moim dzisiejszym gościem jest dr inżynier Mariusz Winiecki. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Właśnie, dlaczego te cztery kierunki powinien wziąć pod uwagę kandydat szukający studiów? Proszę scharakteryzować każdy z tych kierunków.
Więc każdy z tych kierunków jest nieco inny. Oferujemy studia inżynierskie 3,5 semestralne i magisterskie uzupełniające 1,5 semestralne. Dwa kierunki są o profilu akademickim, a dwa kierunki są o profilu praktycznym. Inżynieria materiałowa oferowana zarówno jako 3,5-letnie studia inżynierskie stacjonarne i 1,5-roczne studia magisterskie uzupełniające również stacjonarne, oferuje szereg możliwości. Dlaczego akurat inżynieria materiałowa? No bo w dzisiejszym świecie postęp cywilizacyjny nie byłby możliwy bez nowoczesnych materiałów o coraz to bardziej wyrafinowanych właściwościach. Bez rozwoju technologii materiałowych nie byłoby samolotów, lotów w kosmos, zaawansowanej elektroniki czy implantów. Dlatego też inżynieria materiałowa jako kierunek i studenci na tym kierunku zajmują się opracowaniem, udoskonalaniem materiałów poprzez nadawanie im specjalnych, specyficznych cech użytkowych, gdzie kształtują ich strukturę i badają ich właściwości. Po technologii materiałowej student będzie mógł łączyć wiedzę inżynierską i znajomość budowy materii i technologii niezbędnych do projektowania praktycznie każdego rodzaju przedmiotu czy urządzenia. Współczesny i związany z przemysłem rynek pracy nie tylko poszukuje wąsko specjalizowanych inżynierów, ale także kandydatów mających przygotowanie w szerokim zakresie techniki. Takie możliwości oferuje kierunek inżynieria techniczno-informatyczna, realizowany jako 3,5-letnie studia inżynierskie, stacjonarne i niestacjonarne oraz półtoraroczne studia magisterskie uzupełniające, co warto dodać, oferowane również dla osób pracujących w trybie popołudniowym. Studia te oferują możliwość przygotowania w szerokim zakresie absolwenta posiadającym wiedzę o materiałach, o mechanice, mechatronice, maszynoznawstwie, a także mający przygotowanie informatyczne, zwłaszcza w zakresie wykorzystania komputerowych programów inżynierskich. Daje to pracodawcy możliwość szybkiego dopasowania, dokształcenia nowego pracownika do konkretnego stanowiska pracy, a także zwiększenia mobilności pracowników i jego elastyczności w ramach istniejących stanowisk. Dzięki temu odpowiednio dobranemu programowi studiów absolwent będzie mógł spełnić oczekiwania swoich pracodawców. W naszym instytucie oferujemy także studia w kierunku praktycznego, bezpieczeństwo i higiena pracy, 3,5-letnie studia inżynierskie, gdzie student ma do wyboru dwie specjalności kształcenia: zarządzanie bezpieczeństwem i higieną pracy oraz inżynieria środowiska pracy. Obie te specjalności dają dodatkowo tytuł starszego inspektora do spraw bezpieczeństwa i higieny pracy oraz uprawnienia do prowadzenia kursów i szkoleń BHP. I w końcu czwarty z kierunków, inżynieria bezpieczeństwa, to także studia o profilu praktycznym, 3,5-letnie inżynierskie, gdzie zapewniamy kształcenie w kierunku inżynierii bezpieczeństwa, obejmujące ogólną wiedzę i specjalistyczną wiedzę z zakresu nauk technicznych i specjalistyczną wiedzę z zakresu bezpieczeństwa. Przedmioty obejmują bezpieczeństwo prac transportowych, maszyn, urządzeń, instalacji przemysłowych, bezpieczeństwo techniczne w konstrukcji, w budownictwie inżynierii lądowej oraz szeroko rozumianych systemów bezpieczeństwa i jego monitorowania.
Panie doktorze, a jak wygląda dzień studenta w Instytucie Inżynierii Materiałowej na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy?
Studenci uczestniczą w zajęciach nie tylko teoretycznych wykładach, ale również w ćwiczeniach laboratoryjnych, w nowocześnie wyposażonych laboratoriach, w których znajdują się aparatura na najwyższym poziomie.
A co po studiach? Gdzie absolwent znajdzie pracę?
Wiedza i umiejętności, które nabędą studenci w toku naszych studiów inżynierskich, pozwoli znaleźć zatrudnienie w wielu zakładach przemysłowych, placówkach rozwojowo-badawczych, edukacyjnych, a umiejętności w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi umożliwią im pełnienie funkcji kierowniczych w tych placówkach.
Moim dzisiejszym gościem był doktor inżynier Mariusz Winiecki. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
A ja zapraszam wszystkie kandydatki i wszystkich kandydatów do studiowania na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy oraz do zaglądania na naszą stronę rekrutacyjną www.rekrutacja.ukw.edu.pl oraz do zadawania nam bezpośrednich pytań poprzez nasze portale społecznościowe.
Nazywam się Julia Rybicka i studiuję na kierunku Bezpieczeństwo i higiena pracy na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego. Dlaczego wybrałam ten kierunek? Od zawsze interesowałam się życiem człowieka, jego anatomią, ale także możliwościami psychologii czy też pedagogiką. Wybrałam ten kierunek również dlatego, że lubię przedmioty ścisłe, no i właśnie takie studiuję na tym kierunku, ale także przedmioty humanistyczne, takie jak prawo pracy, zapoznawanie się właśnie z kodeksem pracy, które jest ściśle związane z pracą BHP-owca. Zachęcam do studiowania na UKW.
Cześć, nazywam się Anna i studiuję na czwartym roku na kierunku inżynieria techniczno-informatyczna. Na naszych zajęciach laboratoryjnych uczymy się korzystać z wielu programów, między innymi z programów kadowskich, a to jest bardzo przydatne na rynku pracy. Zdobywamy także wiedzę z zakresu chemii, fizyki czy programowania. No, myślę, że to jest w tych czasach, gdzie IT po prostu się rozwija, jest to bardzo przydatne. No i jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie Was zachęcam do dołączenia do rekrutacji właśnie na ten kierunek. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w murach naszej uczelni.